Siemanko, witam serdecznie ponownie na moim starym kanale, ale w nowej odsłonie. W końcu udało mi się przysiąść i nagrać ten filmik. Zacząć przynajmniej, nie wiem, jak to pójdzie, nie wiem w ogóle, czy mi się kamerka nie wyłączy, bo mam bardzo mało baterii i pamięci w ogóle. Natomiast generalnie co chciałem powiedzieć, to że powracam z zaświatów, przeżyłem ostatnio dość trudne czasy i to jest główny powód, dla którego mnie tutaj nie było i nie wrzucałem filmików. Natomiast generalnie chodzi o to, że gdyby nie gdzieś tam trochę sił, które w sobie znalazłem, trochę motywacji, trochę innych rzeczy, ale przede wszystkim wiele, wiele szczęścia, to o mały włos nie zostałbym bez dachu nad głową i w tym momencie nie mówiłbym do mikrofonu, tylko do kubła na śmieci, szukając pożywienia jak jakiś szczur. Także no, miałem dużo tego szczęścia, ale co to za sytuacja, to może tam kiedyś opowiem. Natomiast generalnie jest dobrze, jest lepiej, powoli staję na nogi. Powiem tylko tyle, że stanąłem w punkcie swojego życia, gdzie miałem do wyboru dwie opcje. Albo wyjazd i totalne ryzyko w nieznane, w ciemno, nie wiadomo co się wydarzy, albo zostać tutaj i ryzykować bezdomnością, ale w nadziei, że coś mi się uda znaleźć. No i podjąłem taką decyzję, że jednak zostaję. Ze względu na to, jakie są czasy, jaka jest sytuacja na świecie, po prostu gdzieś tam lęk ograniczył mnie przed wyjazdem za granicę, bo bałem się nie tylko siebie, ale też o bliską mi osobę, której nie chciałem zostawiać tutaj samej i na szczęście pomimo skręconej kostki, naderwanego mięśnia naramiennego, problemów z sercem, udało mi się znaleźć pracę i to uwaga, na rusztowaniach na budowie w zimnie. Generalnie cieszę się, że przekonałem się do tego i przełamałem tak naprawdę do tego, żeby tam pójść, bo tak naprawdę nie wierzyłem do tamtych czasów <laughs> w moim życiu, że kiedykolwiek dam sobie radę na budowie. Zawsze gdzieś tam jakieś, a nie, bo ja za słaby, tu mam coś z sercem, tutaj to czy tamto i że sobie nie poradzę. I pomimo tego, że było to dość ciężkie doświadczenie, jestem zadowolony, że się przełamałem i to zrobiłem, bo to mi pokazało, że tak naprawdę w sytuacji, kiedy człowiek jest pod ścianą, to tak naprawdę wiele rzeczy jest tylko w głowie, te blokady są tylko tutaj, a fizycznie da się zrobić więcej niż myślimy. Dlatego pewne sytuacje, pewne takie tarcia życiowe, które zmuszają nas gdzie stajemy jakby przyduszeni nożem do ściany i musimy coś zrobić, to one sprawiają, że stajemy się silniejsi. No bo zobaczcie, to nie jest tak, że w życiu, że życie staje się prostsze, tak? Im starsi jesteśmy, tym chyba większość z nas więcej widzi tego, co się tutaj tak naprawdę dzieje, chociaż tak naprawdę nic nie wiemy, a do tego zaraz dojdę. Natomiast ja zauważyłem, przynajmniej z mojego doświadczenia i z tego, co mi opowiadają moi znajomi, przyjaciele, że im człowiek starszy, tym więcej problemów, ale dzięki temu może stać się bardziej doświadczonym i silniejszym. I to sprawia, że jest teoretycznie łatwiej, ale tak naprawdę człowiek jest po prostu silniejszy. Co do tego, że wiem, że nic nie wiem, że nic nie wiem o tym świecie, no to ja miałem na myśli tutaj taką kwestię, że tak jak to powiedział Daniel z kanału Pseudo Idealan, którego serdecznie pozdrawiam, powiedział takie kiedyś zdanie, że tak naprawdę jedyne co wie, oczywiście parafrazując, bo nie przytoczę tutaj dokładnych słów, ale ja z tego wyciągnąłem taki wniosek, że tak naprawdę bez względu na to, kim jesteś, gdzie się znajdujesz, co robisz w życiu, jakiego jesteś koloru skóry, wyznania, czy nie wiem, jaką masz filozofię życia i czym się zajmujesz, tak naprawdę nikt z nas nie wie, ani ty nie wiesz, gdzie jesteśmy, co to za miejsce, czym jest to miejsce, jak ono działa. Nie wiesz, kim jesteś, nie masz o tym pojęcia i nie wiesz, dlaczego tu jesteś. Możesz sobie powiedzieć, nie no, przecież wiem, gdzie jestem, jestem na Ziemi, w kosmosie, jestem na Ziemi. Tak, Ziemia lata w kosmosie i jesteśmy na Ziemi, okej. Kim jestem? Człowiekiem jestem, okej. Czemu tu jesteś? No bo się urodziłem bo życie jest, no się umiera, się rodzi, się umiera, się rodzi i tak dalej. No dobra, ale czym jest ten kosmos i ta Ziemia? Czym jesteś ty? I dlaczego akurat jesteś tutaj z takiego powodu? Przepraszam, zadzwonił telefon, musiałem odebrać, ale już wracam do tematu. Otóż zatem załóżmy, że ktoś zada tobie pytanie, jaki jest sens twojego życia. No i ty mu powiesz, że no, sensem mojego życia jest malowanie obrazów, bo to mi sprawia dużo radości. No i okej, według ciebie jest to sens twojego życia, ale nadal nie znasz powodu, dla którego właśnie taki sens, tym sensem jest ten sens twojego życia. Co to znaczy? To znaczy, że moim zdaniem, a mogę się mylić, ale tak mi się wydaje, poczucie sensu życia, czyli tak naprawdę szczęścia, bo wszystko sprowadza się do tego, żeby być szczęśliwym i każdy tego szczęścia szuka na własny sposób, czyli ta kwestia szczęścia i sensu życia jest po prostu względna. Ilu ludzi, tylu Tyle dróg do szczęścia i tyle dróg do odnalezienia sensu życia. No i tak mi się wydaje. I tyle. <laughs> I tyle, co chciałem powiedzieć na ten temat. Niestety przez ten telefon, który właśnie odebrałem, straciłem trochę wątek, ale już wracam do tematu. Czyli tak, no już zamykając jakby ten filmik, bo też nie ma co się za bardzo rozgadywać. Nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie wiemy, kim jesteśmy, nie wiemy, co tu robimy, a nawet jeżeli uważamy, że mamy i wiemy, jaki jest sens naszego życia, co nam sprawia radość i daje nam szczęście, to jest to coś, co my uważamy za nasz sens życia, bo tak jak wspomniałem, nawet jeżeli jesteś, nie wiem, artystą, akrobatą, lotnikiem i płetwonurkiem jednocześnie i z tego wszystkiego najbardziej kochasz pisanie książek, to jest to dla ciebie sens życia, ale nadal nie wiesz, dlaczego Pan Bóg lub ktokolwiek inny dał tobie taki sens. Jest to po prostu twoja opinia na ten temat, że to jest sens twojego życia. Jak to się dzieje, że człowiek obiera indywidualnie takie rzeczy? Nie wiem, może dlatego, że mamy wolną wolę, że możemy sami kreować swój świat, że sami decydować o własnym życiu. I mam nadzieję, że tak właśnie jest. I tak mi się wydaje zresztą. Natomiast chciałbym jeszcze tak na koniec pozdrowić paru ludzi. To pozdrawiam oczywiście Daniela jeszcze raz, pozdrawiam Wincentego Docenta, pozdrawiam Marcina z kanału Bold Wise Guy, pozdrawiam Andrzeja Tomickiego, który być może gdzieś tam kiedyś trafi na mój kanał i usłyszy, że gdyby nie jego kanał, który poznałem dawno, dawno, dawno temu, to być może nie byłoby mnie tutaj, bo gdzieś tam to była jedna z pierwszych osób, które zainspirowały mnie do tego, żeby w ogóle zacząć nagrywać na YouTube, bo spodobało mi się to, że człowiek może po prostu wyjść sobie w plener na łono natury, do lasu, wziąć kamerkę i zacząć coś mówić i tym może gdzieś tam pomóc w jakiś sposób innym ludziom, chociażby pomóc im gdzieś tam szerzej spojrzeć na szersze spektrum rzeczywistości. Pewne rzeczy mogą pomóc w kwestionowaniu tej rzeczywistości, co z kolei może pomóc w lepszym ocenieniu sytuacji, w jakiej się znajdujemy. No ale generalnie jakby to tak już ujmując w całość, to myślę, że cały temat z tym YouTube'em i nagrywaniem tutaj filmików polega na tym, żeby dzielić się własnymi doświadczeniami, żeby inni nie musieli popełniać tych samych błędów co ja i mogli dojść do rzeczy, których szukają w życiu, a każdy szuka swojego sensu, swojego szczęścia, swojego sensu istnienia i odpowiedzi na pytania różne, bo nie każdy szuka odpowiedzi na te same pytania, ale dla tych, którzy szukają odpowiedzi na pytanie, o co tutaj come on, W tym wszystkim, w tym całym życiu, no to zapraszam na ten kanał, bo na pewno takie pytania będą tutaj zadawane i postaram się w przyszłości gdzieś tam jakiś taki kontakt nawiązywać, taką tworzyć sieć ludzi, to znaczy <laughs> sieć ludzi. Chodzi o hangouty, chodzi o takie live'y, gdzie być może uda mi się kiedyś połączyć właśnie z Danielem, na przykład porozmawiać sobie tak luźno na jakieś tam ciekawe tematy, bo to też fajna sprawa właśnie móc z kimś porozmawiać tak interaktywnie, czy to z widzami, czy z kimkolwiek, tak naprawdę kto jest zainteresowany właśnie tego typu pytaniami. No i też co? No i tyle tak naprawdę. No nie wiem, co mogę wam dzisiaj powiedzieć, bo już jestem naprawdę zmęczony, już od prawie 3 godzin próbuję tutaj ogarnąć temat, właśnie pracuję nad tym, żeby jakoś zacząć nagrywać znowu. Dużo tego było i dużo przede mną, bo muszę ogarnąć mieszkanie, posprzątać, zrobić porządek z kablami tutaj, ogarnąć telefon, dlaczego raz ten głośnik styka, ten mikrofon styka, raz nie styka, bo tam coś z portem nie działa, jakieś tam klimaty, ale ogarnę na spokojnie. A co mogę powiedzieć jeszcze na koniec, to to, że z racji tego, że dzisiaj jest pierwszy dzień świąt, a wczoraj nie udało mi się, chciałem zdążyć, ale mi się nie udało nagrać dla Was życzeń, no to dzisiaj życzonka, także z całego mojego serduszka, z głębi serca życzę Wam wszystkim, moi drodzy widzowie i ludzie na całym świecie, którzy gdzieś tam być może wpadną na ten filmik. Życzę Wam przede wszystkim wesołych świąt, spokojnych, radości, uśmiechu, prawda, zdrówka dużo, pozytywnych doświadczeń, ale przede wszystkim odwagi, determinacji i siły w dążeniu do założonych sobie celów, bez względu na to, jakie to są cele. I tyle. I tak naprawdę, abyśmy, to życzę nam wszystkim tak naprawdę, bo życząc Wam, życzę też sobie tak naprawdę, bo to tak działa, to takie karma wraca, nie? Tego typu rzeczy. Życzmy sobie tak naprawdę, żeby kolejny rok był rokiem rozkwitu, rozkwitu świadomości, rozkwitu wszystkiego, co dla każdego z nas z osobna i kolektywnie najważniejsze gdzieś tam. Każdy ma inne rzeczy, które są dla niego ważne, ale myślę, że ogólnie świadomość i wzrost tej świadomości ludzi, czyli poprawienie się stanu na świecie jest ważny i tego Wam wszystkim życzę i samemu sobie, żeby w przyszłym roku było lepiej i żeby było już tylko lepiej, tylko fajniej, tylko ciekawiej, tylko piękniej. I to są moje życzonka dla Was i szczęśliwego nowego roku. No i do zobaczenia w następnym odcinku. Także do zobaczonka. A ja idę sobie zjeść pierożka z kapustą i z grzybami. Do zobaczonka.